Siemaneczko mordy, witam wszystkich bardzo serdecznie tutaj zgromadzonych w nowym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Jest mi niezmiernie miło, że w nowym roku jesteście tutaj razem z nami i z tego miejsca też obiecuję Wam, że ten rok będzie najgrubszym rokiem w historii naszego kanału i że nie pożałujecie subskrypcji, którą tutaj, mam nadzieję, że zostawiliście. A tymczasem, skoro mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, to znaczy, że minęło już dwadzieścia lat od debiutu na rynku takich samochodów jak Aston Martin D B dziewięć, Ferrari F czterysta trzydzieści, Mercedes C L S czy B M W serii jeden. dwadzieścia lat! Czaicie to w ogóle? Wiem, że niektóre spośród tych samochodów wyglądają wręcz ponadczasowo, mimo że dwadzieścia lat w świecie motoryzacji to jest niemalże wieczność. Ale no, są takie samochody, które w historii motoryzacji pozostaną na zawsze zapamiętane i w tym odcinku przyjrzymy się najciekawszym samochodom, na które czekamy w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Alpine to francuski producent samochodów sportowych, który zasłynął przede wszystkim z modelu A sto dziesięć, który na początku lat siedemdziesiątych zdominował świat rajdów. W dwa tysiące siedemnastym roku wskrzesili ten samochód. Mieliśmy nawet okazję go przetestować i nie przesadzając, uważam, że nie jeździłem w życiu lepiej prowadzącym się samochodem. W latach siedemdziesiątych Renault wypuściło model pięć, który jest już autem kultowym i który powstał w ilości aż pięć i pół miliona egzemplarzy i tak się składa, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Renault pięć ma zostać wskrzeszone i samochód ten wygląda świetnie. I co więcej, Alpine zapowiedziało, że zajmie się tym samochodem i troszeczkę go usprawni. No i w połowie tego roku ma ukazać się wersja produkcyjna Alpine A dwieście dziewięćdziesiąt opartego właśnie na Renault pięć. Samochód ma być oczywiście elektryczny, ma mieć dwieście piętnaście koni mechanicznych, ma rozpędzać się do setki w mniej niż sześć sekund, co w sumie jest niesamowicie dobrym wynikiem jak na zaledwie nieco ponad dwustukonne auto. Oraz ma mierzyć zaledwie trzy metry dziewięćdziesiąt dziewięć centymetrów długości. Alpine tym samym zapowiada, że ma zamiar pokazać światu, że da się zrobić ekscytującego elektrycznego hot hatcha. Ekscytujący elektryk brzmi troszeczkę jak oksymoron, no ale ja osobiście wierzę w Alpine, no i zobaczymy, co pokażą. A przechodząc do czegoś, myślę, że nieco bardziej ekscytującego. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku ma rozpocząć się produkcja Astona Martina Valhalla, czyli super samochodu brytyjskiego producenta, który projektowany był wspólnymi siłami z zespołem Red Bulla. No i pewnie może to brzmieć dla Was nieco znajomo, no bo mamy już Astona Martina Valkyrie, ale nie dość, że Aston Martin Valkyrie jest samochodem limitowanym do zaledwie stu pięćdziesięciu egzemplarzy, to jest też samochodem kosztującym trzy i pół miliona dolarów.
Valhalla ma natomiast powstać w ilości dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu egzemplarzy, a cena ma wynosić około miliona dolarów. No, nadal może nie jest to okazja życia, no ale w dalszym ciągu trzy i pół raza taniej, jakby nie patrzeć. Do napędu Valhalli posłuży oczywiście czterolitrowe V osiem Twin Turbo od Mercedesa, które jednak, co dość nietypowe dla Astona Martina, będzie zamontowane centralnie i będzie wspomagane przez dwa silniki elektryczne, więc spodziewamy się tutaj łącznej mocy na poziomie dziewięciuset pięćdziesięciu koni mechanicznych. Największa ciekawostka w przypadku tego samochodu to jednak fakt, że będzie to pierwsze w historii drogowe, produkcyjne auto wyposażone w technologię Castrol Nexel. Jest to technologia umożliwiająca wymianę oleju silnikowego wraz z filtrem w zaledwie dziewięćdziesiąt sekund. Cała procedura zasadniczo ma się zawierać w wymianie takiego pojemnika mocowanego przy silniku, w środku którego znajduje się olej wraz z filtrem oleju. No i szczerze, zajebiste! Trzymam kciuki, żeby taka technologia w przyszłości została ustandaryzowana, a tymczasem lecimy dalej. B M W M pięć Touring. No, to jest zdecydowanie auto, na które czeka mnóstwo fanów bawarskiej marki. Nowe M trzy Touring, będące pierwszą w historii M trzy w kombi, wzbudziło całe mnóstwo zachwytów w świecie motoryzacji. A jako że ostatnią M pięć w Touringu był model E sześćdziesiąt jeden, no to B M W stwierdziło, że pójdzie za ciosem i w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wprowadzi M pięć w takiej właśnie odmianie. Atmosfera wokół tego samochodu jest regularnie podgrzewana, a wygląda na to, że jest na co czekać. Pod maską spodziewać się mamy zelektryfikowanej V osiem, która łącznie generować ma ponad siedemset koni mechanicznych i najprawdopodobniej będziemy tu mówić o napędzie wprost z nie najpiękniejszego B M W X M Label Red. Zatem taką pierwszą zapowiedzią w przypadku nowej M pięć jest siedemset czterdzieści osiem koni mechanicznych i tysiąc newtonometrów. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku na europejskim rynku zadebiutuje również ostatnie prawdziwe amerykańskie coupé z V osiem pod maską. Mowa tu oczywiście o siódmej generacji Forda Mustanga, bo jak zapewne bardzo dobrze wiecie, zarówno Dodge Challenger i Chevrolet Camaro znikają z rynku i nie będą już produkowane. No, szkoda. Ford Mustang jako jedyny pozostanie wśród żywych i nadal pod maską tego samochodu będzie można znaleźć wolno ssący silnik V osiem o pojemności pięciu litrów. Co tym samym oznacza, że będzie to jeden z ostatnich dziś jeszcze produkowanych samochodów, które będzie można kupić z wolno ssącą V osiem pod maską.
Niestety pozostanie w grze z silnikiem, który raczej z normami emisji spalin jest delikatnie na bakier, oznacza, że w Polsce cennik Mustanga siódmej generacji z V osiem pod maską będzie startował od trzystu trzech tysięcy pięciuset złotych. Ała. Poprzednia szósta generacja, gdy zadebiutowała na polskim rynku w dwa tysiące piętnastym roku, była dostępna z tym samym silnikiem pod maską już za sto sześćdziesiąt dziewięć tysięcy czterysta złotych. Podsumować to wszystko chyba można jednym zdaniem: spieszmy się kochać V osiem, tak szybko odchodzą. Zamiast V osiem, no nie da się ukryć, świat samochodów jest przejmowany przez samochody elektryczne, ale problem z samochodami elektrycznymi jest taki, że te samochody jakoś tak no nie mają wyrazu, ale w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku na rynku pokaże się samochód, którego jestem naprawdę bardzo, bardzo ciekaw. Mówię tu o Hyundaiu Ioniqu pięć N. Ma to być elektryczny hot hatch koreańskiej marki, który będzie wyposażony w drift mode, będzie miał tryb do palenia gumy, będzie miał oprogramowanie imitujące zmiany biegów za pomocą łopatek, będzie miał szpera na tylnej osi, będzie miał sześćset pięćdziesiąt koni mechanicznych i będzie w stanie się rozpędzić do setki w trzy i cztery dziesiąte sekundy. Wiem, że to tylko elektryk i że póki co bazujemy tutaj tak naprawdę tylko i wyłącznie na danych i katalogach, tudzież filmach od producenta. Natomiast jeżeli technologia elektryczna ma się przyczynić do wprowadzenia do samochodów czegoś innowacyjnego, to wydaje mi się, że Hyundai Ioniq pięć N to właśnie zrobi i na to czekamy. Kolejnym elektrykiem, na który w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku czeka świat motoryzacji, jest Mercedes E Q G. No i nie wiem, czy jest to auto, na które czeka się z ekscytacją, ale na pewno czeka się na nie z zaciekawieniem. Bo Mercedes wziął swój prawdopodobnie najbardziej ikoniczny i klasyczny model, którego stylistyka niemal nie zmieniła się od debiutu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, no i postanowił z niego uczynić elektryka. Mercedes chwali się bardzo mocno, twierdząc, że E Q G, czyli elektryczna G-klasa, ma być najbardziej dzielną w terenie odmianą tego modelu w historii. No i tutaj w głowie pojawia się taka gwiazdka, no bo w sumie to co z tego? Co z tego, skoro dziewięćdziesiąt dziewięć procent posiadaczy G-klasy chyba nigdy nie wjechało swoim samochodem w teren. Prawdopodobnie największym bajerem tego samochodu będzie możliwość wykonania tak zwanego G-turna, czyli zawrotu w miejscu. Jest to możliwe dzięki temu, że Mercedes E Q G ma mieć cztery silniki elektryczne, po jednym na każdym z kół. No i wykonując takiego G-turna, czy jak to tam się ma nazywać, silniki po jednej stronie samochodu będą kręciły koła w jedną stronę, silniki po drugiej stronie samochodu będą kręciły koła w drugą stronę, no i tak też auto się będzie kręciło wokół własnej osi. No i dzięki temu też elektryczna G-klasa może zawracać niczym czołg. No, jest to bajer, który ma się przydać do nawracania na jakichś ciasnych ścieżkach leśnych, natomiast pewnie skończy się tutaj dokładnie tak samo jak z Mercedesem G L S, który to otrzymał podskakujące zawieszenie mające pomóc w wyjechaniu z grząskiego terenu, a ludzie jeżdżą po prostu w takim trybie, flexując się po mieście. Niemniej jednak no, na elektryczną G-klasę czekamy.
Czekamy również na Lamborghini Revuelto, którego produkcja owszem już ruszyła, natomiast pierwsze klienckie egzemplarze mają być dostarczane w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Przypomnijmy tutaj, że Revuelto to oczywiście następca legendarnego już wręcz Aventadora. Z dobrych informacji samochód nadal będzie wyposażony w wolno ssący silnik V dwanaście. Co prawda będzie on zelektryfikowany, ale szczerze nie widzę w tym absolutnie nic złego, bo to trochę tak jakby powiedzieć, że zelektryfikowane V dwanaście w Ferrari LaFerrari sprawia, że ten samochód jest ble, a nie jest. Auto ma być spektakularnie szybkie, ma mieć tysiąc piętnaście koni mechanicznych, ma się rozpędzać do setki w dwie i pół sekundy i być w stanie osiągnąć ponad trzysta pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Wiele osób na ten moment troszeczkę narzeka na stylistykę Revuelto, twierdząc, że to auto nie jest aż tak agresywne i jest trochę zbyt okrzesane względem na przykład właśnie swojego poprzednika, czyli Aventadora, ale myślę, że z takimi ostatecznymi osądami wobec tego samochodu powinniśmy się wstrzymać do momentu, gdy te samochody zobaczymy na żywo na drogach. Niewątpliwie jednym z grubszych samochodów, który wyjedzie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku na drogi, będzie Ford Mustang G T D, czyli Ford Mustang w cenie Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy R S. Brzmi to przerażająco, ale podobno ma to być pierwszy w historii Ford Mustang, który naprawdę, tak naprawdę będzie się prowadził. Ten Mustang ma mieć mnóstwo aktywnej aerodynamiki, ma mieć V osiem doładowaną kompresorem o mocy osiemset koni mechanicznych, ma mieć rozkład masy bliski pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, dostępne mają być nawet węglowo-ceramiczne hamulce. W Mustangu, no teoretycznie brzmi to jak przerost formy nad treścią. Ale Ford ma pewne ambitne plany związane z startami w Le Mans, a Mustang G T D to model bazujący mocno konstrukcyjnie na samochodzie właśnie wyścigowym. W skrócie więc ma być to po prostu najszybszy Mustang w historii i nie mówimy tutaj o jeździe na wprost kosztujący jakieś trzysta tysięcy dolarów. Znacie na pewno historię rozwoju marki Porsche na przełomie lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych. No, robili sobie jakieś tam auta, ale nigdy za dobrze nie zarabiali, aż w końcu wyprodukowali Cayenna, zarobili w hajsu i zaczęli robić jeszcze lepsze samochody sportowe. I wydaje mi się, że podobną ścieżkę rozwoju w ostatnim czasie próbuje obrać brytyjska marka Lotus. Lotusa na pewno większość z Was kojarzy, bo robili dość wybitne samochody, które były niesamowicie zdolne na torach wyścigowych. Ale jak to zwykle bywa w przypadku niszowych producentów samochodów, no nie do końca się to opłacało. Dlatego też jakiś czas temu Lotus wprowadził na rynek elektrycznego S U V-a Eletre, a w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku planuje uruchomić sprzedaż modelu Emeya, czyli ichniejszego Hyper G T.
Na ten moment wiemy, że auto wygląda świetnie i że w swojej najmocniejszej wersji ma mieć aż dziewięćset osiemnaście koni mechanicznych. Podstawowa wersja natomiast ma mieć sześćset koni mechanicznych i ma konkurować z Porsche Taycanem. No cóż, może Emeya nie jest wybitnym samochodem, na który warto czekać z uwagi na to, jaki jest, ale ja po cichu liczę na to, że ten samochód sprawi, że marka Lotus odbije się od dna i znowu zacznie robić świetne samochody sportowe, tak jak to robiła kiedyś. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku do sprzedaży ma wkroczyć Nissan Z Nismo, czyli usportowiona wersja bazowej wersji Nissana Z. Fantastycznie wyglądające, dwudrzwiowe coupe z turbodoładowaną V sześć pod maską. Z modyfikacji Z Nismo zamiast czterystu koni mechanicznych ma generować ich czterysta dwadzieścia sześć. Ma mieć dwa razy szybszą dziewięciobiegową automatyczną skrzynię biegów. Ma przeprojektowane i usztywnione nadwozie, karbonowy wał napędowy, przeprojektowane zawieszenie oraz układ hamulcowy. No, coś pięknego. Nismo rzadko zagląda do Nissana po to, by przerobić jakiś ich model, a tymczasem wydaje mi się, że w przypadku tego auta udało im się zrobić coś, co w przyszłości ma bardzo dużą szansę na zasłużenie na miano klasyka. Jedyny problem jednak, to auto nie jest i nie będzie sprzedawane w Europie. I na tej smutnej wiadomości kończymy dzisiejszy odcinek. Dajcie znać w komentarzach, na który spośród tych dziesięciu samochodów wy najbardziej czekacie, a może czekacie na jakąś inną premierę, której nie było w tym odcinku. Dawajcie znać. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeszcze raz wszystkiego dobrego w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Trzymajcie się. Nara!